Jest takie słowo, słowo jedno, przed którym inne słowa bledną. Słowo, co nigdy nie zawodzi, wierne i czułe do ostatka, najbliższe sercu, najpiękniejsze, jedno jedyne słowo matka.
Dobry Bóg zdecydował, że stworzy mamę. Męczył się z tym aż od 6 dni, kiedy pojawił się przed nim anioł i zapytał.
To na nią tracisz tak wiele czasu?
Tak, odrzekł Bóg, ale ona musi nadawać się do mycia naczyń i prania. Musi żywić się resztkami z poprzedniego dnia. Musi umieć pocałować w taki sposób, by leczyć wszystko od bolącej nogi aż po złamane serce. No i musi mieć 6 par rąk.
6 par rąk? Zdziwił się anioł.
Tak, ale cała trudność polega nie na rękach. Najtrudniejsze są 3 pary oczu, które musi mieć mama. Pierwsza, by widzieć wszystko przez zamknięte drzwi, zamiast pytać: dzieci, co wy tam wyprawiacie? Druga para ma być z tyłu głowy, aby mogła widzieć to, czego nie powinna oglądać, ale i o czym koniecznie musi wiedzieć. I wreszcie trzecia para, żeby po kryjomu przesłać spojrzenie synowi, który wpadł w tarapaty. Rozumiem to i kocham cię.
Jezu, Ty powiedziałeś, niewiasto, oto syn Twój, oto matka Twoja.
Ty dałeś mi także moją mamę. Ty jeden znasz jej serce. Ty wiesz, ile w nim niepokoju i lęku, ile radości, nadziei i marzeń związanych z tym, które się jeszcze nie narodziło na świat.
Ty jeden znasz jej troski i łzy, gdy pochyla się nad rozpalonym gorączką czołem dziecka i wiesz, jaką wdzięcznością przepełnione jest jej serce, gdy dziękuję ci za to, że wyzdrowiało.
Ty wiesz także, jak bardzo jest czasem zmęczona, smutna, niewyspana, chora, a zawsze czynna, uśmiechnięta, skora do pomocy.
Boże, Ty jeden znasz też nasze serca, czasem niewdzięczne, zapominające o dobroci naszej mamy. Zmiękcz je i otwórz nasze usta, by z miłością umiały powiedzieć: Mamo, mamusiu.
Mamo, mamusiu i każda mamo, która tu jesteś, chcę ci powiedzieć w imieniu twojego dziecka, każdego dziecka i moja mamo, kocham cię mamo, kocham cię mamo, jak nikogo na świecie.
Kocham i dziękuję za wszystko.
Dziękuję ci, mamo, za to, że mnie pod sercem nosiłaś, za to, że jestem i żyję.
Za nieprzespane noce i czuwanie nad moją kołyską, za Twoje dobre serce, za każdą troskę, dziękuję, mamo, po prostu za wszystko.
A teraz dla was, kochane mamy, wszystkie mamy z parafii, chcemy zadedykować nasze przedstawienie pod tytułem Walka o duszę. Prosimy o cierpliwość i wyrozumienie dla mini aktorów.